Witam, w tym poradniku przedstawię, co zrobić, by Cryopody działały prawie tak samo jak w Ark Survival Evolved. Wejdziemy sobie w plik gameusersettings.ini i wkleimy dwie rzeczy. Dobrze, no to zaczynajmy bez zbędnego tam pierdolenia. Klikamy prawy przycisk myszy na Ark Survival Ascended, przeglądaj pliki lokalne, Shooter Game, Saved, Config, Windows i szukamy gameusersettings.ini. Scrollujemy sobie w dół aż do rubryki Server Settings. O, proszę bardzo. I wklejamy te dwie rzeczy, które wpierdolę w opis. Mogę je wkleić jeszcze raz. O, klikamy sobie Ctrl S, żeby zapisać. Dobrze, no pokażę, że wszystko działa. To tylko włączę grę. Dobrze, jesteśmy w grze, teraz przedstawię, że wszystko działa. Nie ma tu żadnego cryofridge'a w okolicy. Proszę bardzo. Można normalnie sobie wyciągnąć dinozaura, mimo że tu mamy jakąś backę, ale nie ma tam cryofridge'a. Mogę nawet pokazać, ale no mi się nie chce za bardzo, ale nie ma. <laughs> Dziękuję za oglądanie.